Siemano widzowie, dzisiaj mamy unboxing z Palion Style i będziemy go otwierać w dzisiejszym shortsie. A więc tu mamy zeszyty, patrzcie. To, jeszcze taki. Jeszcze taki fajny przy Romku. I jeszcze taki. A tu co mamy? Zdjęcie z autografem. Zobaczcie sobie. Tu są dwie naklejki. Kurde.
To nie jest zwykła niedziela, to niedziela wyborcza.
I tu chyba mamy coś jeszcze. Wiedziałem. Rejok, Leona i Jorka. Patrzcie, jakie fajne. Koniec.
Są też przeoceanowane burze.
Łapka.